Cześć, witajcie. Dzisiaj taki odcinek dotyczący żywienia. Otóż bardzo dużo osób unika węglowodanów. Sądzą, że nie jedząc węglowodanów osiągną lepsze rezultaty. Na przykład jeśli chodzi o odchudzanie. Już nie wspomnę na masie, gdzie podczas budowy masy te węglowodany są niezbędne, ale w ogóle w życiu węglowodany powinny stanowić, myślę, że 40 minimum procent kalorii w diecie. Najlepiej, żeby to było 50 albo 60%. Jeśli ktoś jest bardzo aktywny, na przykład zawodowo i fizycznie sporo trenuje, to potrzebuje tego paliwa i węglowodany są bardzo dobrym paliwem i unikanie węglowodanów z reguły nie jest dobrym pomysłem. Zwłaszcza na takich dietach właśnie low carb. Ktoś szybko gubi wagę 3 kg i zaraz myśli, że to jest skutek obcięcia węglowodanów, a to jedyne co spada to jest glikogen i woda. Dzisiaj pokażę Wam po prostu w odcinku, jakie ja mam źródła węglowodanów w diecie i dlaczego to są dobre źródła węglowodanów i dlaczego nie należy obawiać się węglowodanów. To jest niezbędne paliwo, całkiem smaczne i żeby się dobrze czuć i dobrze funkcjonować, musicie jeść węglowodany. Podstawa to jest, powiedzmy, na śniadanie chleb razowy, tu mam akurat już końcówkę. Taki z grubego przemiału, po prostu z mąki żytniej, z ziarnami, tu mam akurat słonecznika. Czyli takich węglowodanów nie należy się obawiać. Kolejna rzecz, no tu też praktycznie końcówka w opakowaniu, płatki owsiane górskie. Doskonałe na śniadanie, doskonałe źródło węglowodanów jako przekąska. Świetne źródło błonnika też na śniadanie. Kolejna rzecz, węglowodany, ryż naturalny, brązowy. Tu mam, już akurat mi się skończył, ale muszę kupić nowy, po prostu ryż brązowy. No też bardzo dużo ma witamin i błonnika, także świetne źródło węglowodanów. Kolejna sprawa, kasza gryczana. Tu mam akurat prażoną. Nie jest to za dobra kasza, lepsza jest niepalona, ale też jest to zdrowy produkt, czyli bardzo dobre źródło węglowodanów. Idziemy dalej z tymi węglowodanami. Kasza jaglana z warzywami. Nie wiem, czy to widać. O, kasza jaglana. Kasza jaglana charakteryzuje się tym, że bardzo dobrze odkwasza organizm, bardzo dobrze alkalizuje. Tak jak na przykład ryż brązowy zakwasza, ma takie właściwości zakwaszające, a kasza jaglana bardzo dobrze alkalizuje. No i też ma ogromną ilość witamin. Idziemy dalej z tymi węglowodanami. Proszę bardzo, kasza jęczmienna perłowa. Bardzo dobrze smakuje, na przykład z mięsem, z gulaszem, z wołowiną. To jest mój faworyt po prostu do wołowiny. Rewelacja. Kolejna rzecz, bardzo ciężko to dostać. Kasza gryczana, tu się nazywa akurat krakowska, ale to jest po prostu niepalona. Czyli taka sama kasza jak ta kasza gryczana, tylko że ta jest niepalona.
Też ma świetne właściwości. Słuchajcie, ma 13 gram białka w 100 gramach, mnóstwo potasu, magnezu, fosforu, cynku, miedzi i manganu. Czyli doskonała kasza, naprawdę rewelacyjne źródło węglowodanów. Idziemy dalej. Jest tego naprawdę dużo, nie musicie chodzić naprawdę głodni. Co jest z tą kamerą? Ryż basmati świetnie smakuje, ma dosyć niski indeks glikemiczny, a nie jest taki, powiedzmy, męczący w jedzeniu jak ryż brązowy. Więc ryż basmati doskonałe źródło węglowodanów. Idziemy dalej. Też rzecz, która rzadko występuje w sklepach, komosa ryżowa, czyli quinoa tak zwana. To są takie bardzo małe kuleczki, sypkie, się gotuje we wodzie, dosłownie kilka chwil. No i też, słuchajcie, mają bardzo dużo fosforu, miedzi, żelaza, cynku, magnezu, potasu i witaminy B2, B1, kwas foliowy. Doskonałe źródło węgli, naprawdę super smakuje. Idziemy dalej. Co tu mamy ciekawego? Kuskus. Smaki Orientu. Proszę bardzo. Dlaczego kuskus jest dobry? Wrzucasz do garnka, zalewasz wrzątkiem, 4-5 minut masz świetne, smaczne źródło węglowodanów, zarąbiste po prostu źródło witamin i węgli. Także tutaj akurat w 100 gramach mamy 72 gramy węgli, 13 gram białka. Kuskus, rewelacja, jak ktoś szybko musi zrobić obiad, ktoś mi mówi, że nie ma czasu, 5 minut i ma kuskus gotowy, naprawdę bez żadnej ściemy. Idziemy dalej. Znakomita rzecz, naprawdę też ciężko dostać w sklepach, soczewica, tu akurat czerwona. I teraz słuchajcie, dlaczego soczewica jest dobra. Soczewica w 100 gramach ma 25 gram białka. Oczywiście jest to białko roślinne, ale w połączeniu z białkiem zwierzęcym będzie stanowiło pełnowartościowe źródło białka. Czyli na przykład ugotujcie sobie soczewicę, do tego dajcie kurczaka albo mięso i macie potężną dawkę protein po prostu z mega wypasionym źródłem węgli. No i też są witamina A, C, kalcium, jest iron, czyli jest żelazo, bardzo dużo żelaza jest po prostu ten kalcium. Także super. I idziemy dalej, bo tego jest naprawdę dużo, chociaż. Płatki owsiane były. Tutaj mam coś takiego, mąka orkiszowa typu 2000, czyli z takiego grubego przemiału. Czym ona się charakteryzuje? Bo taka zwykła mąka razowa 2000, żytnia, jest kiepska w smaku, nie oszukuję. Jak zrobisz naleśniki, to są paskudne. Ale z tej mąki orkiszowej możesz zrobić ciasto do pizzy, które wygląda i praktycznie podobnie smakuje do pszennego ciasta. Możesz z tego robić bułki, chleb, naleśniki zarąbiste, na przykład z białkiem serwatkowym albo z jajami. Mega fajna mąka. Nie powiem, do najtańszych nie należy, ale mam to opakowanie już od miesiąca czy od dwóch, więc Kiedyś paliłem papierosy i po prostu wydawałem 15 zł dziennie na paczkę. Wolę sobie za 10 zł raz na 2 miesiące kupić taką mąkę. Można? Można, przez RZ. No i co dalej? Praktycznie z węglowodanów to tu wszystko powyjmowałem, co miałem ciekawego. Płatki owsiane były, wszystkie kasze, jakie się tylko da, były. Więc słuchajcie, na chwilę obecną to są wszystkie moje źródła węglowodanów. Oczywiście jeszcze warzywa i owoce też są źródłem węglowodanów. Tutaj mam akurat tak na stole stoją takie ciasteczka owsiane, ostatnio zrobiłem. Tak to wygląda. Zrobiłem to z płatków owsianych, z masła orzechowego. Takie mam masło orzechowe. Coś takiego. Z tego względu, że jest bez soli i bez cukru. To jest co prawda z orzeszków z orzeszków ziemnych. Nie są to najlepsze orzechy, jeśli chodzi o źródło tłuszczy, ale no jest ok. Czyli takie masło orzechowe, płatki owsiane, to wymieszałem z tą mąką orkiszową. Do tego dodałem posiekane rodzynki, kawałki orzechów i takie oto super ciastka owsiane mi wyszły. Jakby ktoś chciał przepis, to piszcie do mnie na Facebooku, na prywatną wiadomość Wam zapodam. Mega fajne do kawki. Także to by było wszystko na dzisiaj. Jak widzicie, nie trzeba naprawdę chodzić głodnym. Można jeść smacznie, można jeść super zdrowo. Można sobie taką półkę sobie zrób, kartony sobie kup. Wszystkie kartony sobie powkładaj, ciach do szafy. I codziennie na obiad sobie gotuj coś innego. Żeby nie dostać szału, że ciągle jesz to samo. Bo ktoś mi tam kiedyś napisał, że ten kurczak z ryżem brązowym to już mnie wkuł, za przeproszenie. To sam widzisz, ja ci powiem, ile mam źródeł węglowodanów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Plus jeszcze mogą być czasami ziemniaki albo bataty. Także tych węglowodanów jest bardzo dużo. Nie bójcie się węglowodanów, jedzcie paliwo. Żadne diety low carb, naprawdę. Dieta low carb jest nonsensem absolutnym. Zarówno na redukcji, jak i na masie. Na redukcji obcinanie węglowodanów drastyczne mija się z celem. Jedząc węglowodany też można osiągać swoje cele, nie bójcie się węglowodanów, zdrowych węglowodanów. Nie mówimy tutaj o prostych węglowodanach, ale takie jak najbardziej mogą być. Także dziękuję bardzo za Twój czas i do zobaczenia.